U, u, u. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maciek. Znowu, ale tym razem z czymś innym. E, dzisiaj testuję zestaw, gotowy zestaw do chińskiej nimfy od firmy Greys. E, zestaw to jest Greys C A S T X w klasie trzeciej, e, dziesięć stóp, jak podają, czyli to jest lekko ponad trzy metry. W zestawie jest oczywiście kołowrotek, linka już nawinięta, specjalna do nimfy. Na końcu jest zawiązane małe metalowe oczko na lince. Porobię zdjęcia, to z bliska będzie fajnie można, będzie można to zobaczyć. <coughs> Jednego lipienka udało mi się już złowić, to miał, nie wiem, no, może trzydzieści miał centymetrów, także całkiem fajnie. No, w szczególności jak jest styczeń, jest trochę zimno, nie można wejść do wody, także troszkę, troszkę to jest utrudnione. Ale jest fajne to, że Greys y, dołożył do tego kołowrotek G T S trzy tysiące, ale tu jest opisane, że to jest cztery pięć sześć, ale po prostu y, dlatego, żeby po prostu wyważyć ten zestaw i ten kołowrotek idealnie wyważa ten zestaw, także to nie było <coughs> także to nie męczy nam ręki generalnie. Bardzo fajnie odwrócę kamerę. Linka ma różne kolory, czyli to jest jako wskaźnik brań. Też bardzo fajny patent. No i ja mam dwie, yy, dwie muszki. Mam kiełża takiego jaskrawego, którego właśnie zebrał, zebrał lipień, i tu mam Czarną z lekkim różem, ciężką, która jest na dole, która ciągnie cały zestaw w dół. Oczywiście ci, którzy mnie znają, wiedzą, że folii jeszcze nie zdjąłem, bo folię zawsze zdejmuję dopiero jak ochrzczę jakiś kij, także <laughs> jak ktoś o tym nie wie, to po prostu taki jestem. No i co? Dopiero złowiłem jednego lipienia, mam jeszcze z dwie godzinki, także jeżeli, jeżeli Was to interesuje, to, to oglądajcie dalej. Trzymajcie kciuki.
Oh, bastard. Ah. <laughs> That was an hey, nice one. Good shot. <laughs> Oh, this is lovely. Oh, on that gear. Oh, my God, that's strong. There's a second one. <gasps> I've got two. <laughs> Oh my God. Holy shit, this is unbelievable. I've got two <laughs> grayling at the same time. On both flies. <laughs> Yeah. <laughs> And they are very good size. They are. Oh my God, can you guys see that? Oh, yes. <laughs> Look at that. Yes. <laughs> Just from under my feet. Can you believe that? <laughs> Yes. Oh no, that's some crazy shit. Wow. <laughs> Ooh. Yes! <laughs> Hey, fish on! <laughs> Um, <laughs> now that is really amazing, honestly. Come on guys, one spot, uh, grayling number four. Jest, siedzi. Pięknie. Pięknie. <laughs> O, no, ten fajniejszy już jest. Bardzo ładnie. Genialny. Coś normalnie.
No i to by było na tyle. Nagrywam już ze swojego pokoju, bo zrobiło się ciemno za oknem tak naprawdę. Nie chciałem gadać w samochodzie. I muszę przyznać, że jestem mile zaskoczony. Jako, można powiedzieć, początkujący muszkarz, ale wędkarz jednak z jakimś doświadczeniem, muszę powiedzieć, że jestem zadowolony z tego zakupu, z tego zestawu. Wszystko jest oczywiście w takiej tubie, czyli generalnie <coughs> możemy Nie, nie ucinać wszystkiego, tylko złożyć yy, kij, zostawiając kołowrotek, nawet nie ściągając much, i wszystko włożyć do tej tuby. Ona jest oczywiście tutaj twarda. Tutaj jest yy, dość, dość, dość gruby materiał też na tym, także nic się nie uszkodzi. Finał był taki, że wyciągnąłem ile chyba z siedem czy osiem lipieni, bo już przestałem liczyć. Ten jeden podwójny strzał był po prostu rewelacja, naprawdę fajnie było to czuć na tym kiju. Na długi, e, długi kij, naprawdę bardzo leciutki zestaw, kołowrotek bardzo fajnie wszystko wyważa, tym bardziej jeżeli jest opi- e, <coughs> opisany w klasie cztery, pięć, sześć, a kij jest w klasie trzeciej. Mm, Mi się wydaje, że wszystko jest ok, bo o ile z tego co pamiętam, główną zasadą kołowrotka muchowego jest wyważenie zestawa, żeby nie męczyć sobie swojej ręki, i tutaj ten kołowrotek spełnia swoją rolę, tym bardziej, że jest aluminiowy. Co jeszcze mogę powiedzieć? Wędka jest bardzo estetycznie wykonana, tak jak w przypadku <coughs> w przypadku kija ciężkiego w klasie dziesiątej, który sobie kupiłem jakiś czas temu od Airflo. W bardzo niskich temperaturach jest tak, że nie wiem, czy to jest wina niskiej temperatury, że luzują się po prostu części kija na łączeniach i może to wpłynąć właśnie na, na brania, może to, nie wiem, później się odczepić. Tutaj tak nie było, tym bardziej, że łowiłem z jakieś trzy godziny, dzisiaj było jakieś siedem osiem stopni. I co? Bardzo fajnie to wygląda, kij jest bardzo estetycznie wykonany, przelotki, wszystko jest ładnie tak samo zrobione, nie ma, nie było żadnych pęknięć na lakierze ani niczego po tych kilku rybach. Zobaczymy oczywiście, jak to później będzie wyglądało z tym wszystkim. <coughs> Pod koniec sezonu będę chciał spróbować łączyć z nimfą na, na pstrąga, ponieważ tutaj w Wielkiej Brytanii sezon na pstrąga otwiera się dopiero w marcu. Także jeżeli w ogóle podobał Wam się ten film, oczywiście dajcie lajka, kliknijcie suba i co, do zobaczenia w następnym filmie.